Lista Lucyfera to pański pierwszy kryminał współczesny. Jak pisało się współczesną książkę?
Wydawać mi się mogło, że będzie prościej, ponieważ pisanie retrokryminału wymaga dosyć żmudnych przygotowań. Ja jestem autorem czułym na detale architektoniczne związane z historią sztuki, na odmalowywanie tła społecznego i w przypadku moich retrokryminałów one odgrywają ważną rolę, ponieważ to jest taki czynnik, który uwiarygadnia całą fabułę. Lista Lucyfera od początku była przeze mnie pomyślana jako taki na skroś współczesny thriller psychologiczny, w którym ważną rolę będzie oczywiście odgrywała intryga, ale też i podwójna tajemnica. I wydawało mi się, że pójdzie prościej, ale było trudno z tego powodu, że napisanie takiego thrillera, który ma złożoną fabułę i to takiego, który musi być tak poukładany jak taki wielki puzzle, w którym poszczególne fragmenty w miarę lektury, w miarę czytania będą wskakiwały na właściwe miejsce, jest zadaniem dosyć, dosyć złożonym. No ale mam wrażenie, że się udało.
Na okładce książki widzimy zakrwawioną brzytwę, która mówi nam wszystko, przede wszystkim o antagoniście. Ale co było najpierw? Czy najpierw był pomysł na fabułę, czy właśnie pomysł na antagonistę, czy pomysł na protagonistę, który tutaj również jest bardzo ciekawą postacią?
To jest dobre pytanie, bo w przypadku Listy Lucyfera tak naprawdę najpierw do głowy przyszła mi postać samego mordercy. Ja kiedyś przeczytałem wypowiedź Edwarda Dwurnika świętej pamięci, który oglądając obrazy artysty, o którym nie chciałbym szerzej tu opowiadać, żeby nie spoilerować tej mojej książki, oglądając jego obrazy powiedział, że to jest taka sztuka, która będzie przyciągała różnych psychopatów i różnych ludzi, w których głowach będą się lęgły mroczne myśli. Ja to zapamiętałem i pomyślałem sobie, że oczywiście najważniejsze w każdym kryminale, w każdym thrillerze, to jest bardziej thriller taki domestic noir niż kryminał, ważna jest postać głównego bohatera, ona niesie fabułę. To musi być bohater, który nie jest papierowy, który nie jest banalny, ma swoje słabości, ale jednocześnie jest takim motorem, który ciągnie powieść. Ale dla mnie, jako dla pisarza, równie ważne było stworzenie, wykreowanie takiej postaci mordercy, który nie jest taki zero-jedynkowy. W życiu tak nie ma, że mordercy są zawsze brudni, źli, wstrętni, kierują się tylko jednym rodzajem motywacji, chociaż najczęściej są to motywacje, które się powtarzają, tak? Ale często za takim okrutnym czynem, jakim jest morderstwo, kryją się bardziej złożone namiętności. Pan w swojej świetnej recenzji użył słowa pustka, która mi bardzo odpowiada, bo to jest prawda. Jeśli człowiek coś w życiu traci, coś ważnego, to jeśli inni mają tych dóbr dostatek ci wokół, to budzą w nim niechęć i ta niechęć się może przerodzić w jakiś zbrodniczy instynkt.
Usiadła naprzeciwko, blisko niego. Pieszczotliwym ruchem odsunęła mu niesforny kosmyk na głowie. Rozchyliła wargi i znowu poczuła się młoda i niecierpliwa. Patrzył na nią uważnie, nie spuszczając z niej swych oczu, nieruchomych, jakby pokrytych zastygłą glazurą. Jestem ciekawa, jak zakończy się ten wieczór, powiedziała ulegle i pociągnęła długi łyk wina. Ale to był ostatni normalny moment tego przerażającego wieczoru. Uderzył ją pięścią w twarz, bez żadnego ostrzeżenia. Krzyknęła zaskoczona. Była już nieźle pijana. W pierwszej chwili pomyślała, że to uderzenie należy do repertuaru tego dziwnego spotkania. Dlaczego to robisz? Szepnęła oszołomiona, zlizując krew z rozbitej wargi. Wiem, jestem słaba. Ten nałóg mnie niszczy. Widziała go teraz jak przez mgłę. Wstał i założył lateksowe rękawiczki wyciągnięte z tylnej kieszeni spodni. Podszedł do drzwi wejściowych i sprawdził, czy zamknięte są wszystkie zamki. Chcesz mnie zgwałcić? Nie musisz, wyszeptała, próbując podnieść się z fotela. Przewrócona butelka wina leżała na podłodze, znacząc ją cienką strugą dziwnie przypominającą zgęstniałą krew. Z płaszcza, który wisiał w przedpokoju, mężczyzna wyciągnął jakiś przedmiot zawinięty w zwykłą gazetę. Dopiero teraz poczuła skurcz przerażenia. Coś nieuniknionego i lepkiego wypełzało ze wszystkich kątów tego mieszkania, które tak dobrze znała, a które teraz stawało się pułapką bez wyjścia. Podszedł bliżej i pochylił się nad nią. W ręku trzymał brzytwę o zakrzywionym ostrzu. Kobieta szarpnęła się gwałtownie. Dlaczego? Przecież jesteśmy przyjaciółmi, zaskomlała, próbując powstrzymać atak paniki kradnącej oddech i paraliżującej wszystkie członki.
Rozpoczyna pan fabułę od telefonu, jaki Lucyfer wykonuje do dziennikarza Adama Berga. Na co liczy morderca, chwaląc się swoimi czynami i zapowiadając kolejne?
No, często jest tak, że morderca, nawet jeśli wyrównuje swoje rachunki ze światem, to nie chce tego robić anonimowo. Chce dodać tym morderstwom, tym czynom pewnego pogłosu. Tak też jest w przypadku tej książki. Ja zatrzymam się trochę przy Bergu, bo to jest postać mi oczywiście bliska, bo ona jest w jakimś sensie taka archetypiczna dla mnie. Nie ukrywam, że sam byłem przecież wiele lat zawodowym dziennikarzem i chciałem do tej książki przemycić trochę takich treści, spostrzeżeń, refleksji z mojego zawodu. To jest facet, który miał swoje 5 minut w życiu, odniósł jakiś sukces dziennikarski, ale w momencie, kiedy się zaczyna fabuła, stoi na rozdrożu, nie jest z siebie zadowolony. Właściwie nie wie, w którą stronę ta jego kariera dziennikarska ma pójść. Lucyfer potrzebował takiego człowieka, który doda wagi i znaczenia jego własnym czynom i własnym słowom.
Pan zbudował fabułę trochę na zasadzie szkatułki.
Wydaje nam się, że już jedna ze spraw została rozwiązana, że właściwie wszystko wiemy, że już właściwie bohaterowi głównemu nic nie grozi. Nagle pan wrzuca go w zupełnie inną intrygę, która oczywiście od początku była gdzieś w tle i tliła się. Nagle staje się niezwykle istotną. Bohater znowu musi walczyć, czy to o życie swoje, czy życie innych.
Postawiłem na tą szkatułkową, złożoną konstrukcję, wiedząc, że ona może być ryzykowna. Ale w życiu też tak nie jest, że wchodzimy tylko jednymi drzwiami, zastajemy jakąś sytuację, wyjaśniamy ją i kończymy. Jedne drzwi się otwierają, otwierają się drzwi następne, sytuacje się przenikają. Dzięki tej dwutorowości udało mi się też zachować taki własny odcisk palca, bo ja miałem pewne doświadczenie, pisząc trzy książki, takie retrokryminały w pewnym kostiumie z epoki, z dużą dbałością o te detale, o tło społeczne. Wymyśliłem zupełnie nowego bohatera, radcę Abela. I zastanawiając się nad nową książką i rozmawiając z wydawcą, co by to mogło być nowego i współczesnego, to pomyślałem, że to muszą być przynajmniej spełnione trzy warunki. To musi być intrygująca, ciekawa opowieść, zupełnie inna. Po drugie, dobrze by było, żeby zachować te swoje linie papilarne literackie w tej nowej książce, żeby nie wymyślać coś znowu od Adama i Ewy. I tym odciskiem są wątki, które się w moich książkach pojawiają i które w moim mniemaniu one mnie jakoś definiują jako pisarza trochę. Ja się osobiście interesuję i daję temu upust na kartach swoich powieści, interesuję się sztuką na przykład. I to mi się wydaje tak fascynujący obszar do połączenia go ze zbrodnią, z tajemnicą, z kodami dla wtajemniczonych, z szyframi, że ja w mniejszym czy większym zakresie zawsze się koło tego trochę obracam. I mam też wrażenie, że ci czytelnicy, którzy mnie najżywiej odbierają, są trochę podobni do mnie, w tym sensie, że oni się tym też interesują. A trzeci warunek, o którym pomyślałem, to taki łącznik pomiędzy starym a nowym, pomiędzy tą moją trylogią a listą Lucyfera. I pomyślałem, że pomysł taki, aby bohaterem listy Lucyfera był współczesny, młody chłopak, zupełnie inny od Abela, ale jego wnuk jest takim też dosyć oryginalnym pomysłem. Mogło tak być, ponieważ radca Abel miał żonę polskiego pochodzenia. Ja nie tłumaczę w tych książkach, jakie były jego losy powojenne. Wyliczyłem sobie, że jako dojrzały mężczyzna mógł mieć takiego wnuka. Połączenie tych dwóch nitek, polskiej, niemieckiej, też mi się wydawało trochę interesujące i wprawdzie Adamberg jest inny od swojego dziada, jest może mniej skomplikowany, ale też ma kłopoty z niebezpiecznymi blondynkami, też ma upodobanie do różnych tajemnic, do dzieł sztuki. To wszystko stworzyło pewną taką jedną ramę, w której kolory, których używam, odniesienia, skojarzenia są różne, ale jakaś spójność jest zachowana i to mnie bawiło. Chciałem tak zrobić.
Czy w takim razie, po pierwsze, czy będzie ciąg dalszy Listy Lucyfera, a po drugie, czy myśli pan o książkach, które były łącznikami między tą trylogią retro a powieścią współczesną?
No, oczywiście myślę o kontynuacji. Chciałbym napisać taką kontynuację, żeby ona wyszła wiosną przyszłego roku. Z tym, że nie będzie to prosta kontynuacja tej opowieści, czyli Listy Lucyfera. Pomysł na tę książkę jest bardziej zaskakujący. Łączyć go ją będzie główny bohater, czyli Adam Berg. Historia będzie zupełnie oddzielna. No i taki mam ambitny plan, tak? No i to jest też pośrednio odpowiedź na pańskie pytanie. No, Berg zawsze się będzie jakoś łączył z moim bohaterem z wcześniejszych powieści, zwłaszcza że planujemy we wrześniu już tego roku wydać tom czwarty z radcą Christianem Abelem w roli głównej. Książka się będzie nazywała Miasto Duchów. Będzie się działa jesienią 1944 roku w Gdańsku na parę miesięcy przed nadejściem apokalipsy ze wschodu, kiedy to Złote Miasto, które mój bohater kochał, ukochał, którego tak czujnie strzegł, będzie świadkiem tej agonii.